Piotr Stramowski i była gwiazda TVN przyłapani z Miszczakiem. To oni będą teraz rządzić w Polsacie. Piotr Stramowski, 36 litrów, to najgorętsze nazwisko ostatnich miesięcy. Nie tylko dzięki swoim brawurowym rolom, lecz także za sprawą rozwodu z Katarzyną Warnke, 46 litrów. Zamieszanie wokół przystojnego aktora postanowił wykorzystać nowy dyrektor programowy Polsatu. Edward Miszczak, 68 litrów, zaangażował go nie tylko do show Twoja twarz brzmi znajomo, lecz także do serialu Przyjaciółki. Nic dziwnego, że przed spotkaniem z nowym pracodawcą gwiazdor chciał wyglądać perfekcyjnie i w samochodzie poprawił sobie urodę. W poniedziałkowy wieczór odbyło się tajne spotkanie nowej ekipy muzycznego programu. Zjawił się nie tylko wspomniany Edward Miszczak, lecz także nowe twarze show, Maciek Rok, 45 litrów, który zastąpił Piotra Gąsowskiego, 59 litrów, w roli gospodarza, oraz Paweł Domagała, 39 litrów, nowy juror na miejsce Michała Wiśniewskiego, 51 litrów. Piotr Stramowski w Twoja twarz brzmi znajomo. Najwięcej emocji wzbudził jednak Piotr Stramowski, który będzie uczestnikiem. Do tej pory chyba nikt nie zdawał sobie sprawy z tego, że aktor potrafi też śpiewać. Bo o tym, że gra dobrze, wiemy od dawna. Doskonale zdając sobie sprawę z tego, że będzie gwiazdą wieczoru, Stramowski, zanim opuścił auto, poprawił sobie urodę i lekko przypudrował nosek. Następnie założył skórzaną kurtkę i ciemne okulary, by prezentować się jak prawdziwy macho. Julia Kamińska w Polsacie. Warto także odnotować udział Julii Kamińskiej, 36 litrów, w tym wydarzeniu. Serialowa Brzydula, w ślad za Miszczakiem, po wielu latach rozstała się z TVN i od teraz będzie twarzą Polsatu. Zapowiada się naprawdę gorąca wiosna.